Dzień dobry wszystkim.
Dwudziesty ósmy.
Jesteśmy ponownie w Berlinie z wizytą u Tomka. Cześć Tomek.
Cześć, cześć.
Co tam u Ciebie powiedz?
A pomału, pomału do przodu.
Jak spędzasz dzień?
No dzień spędzam, no.
Co robiłeś rano?
Co mogę robić? To co co dnia, no co, pieniądze, pieniądze zarabiałem.
Pieniądze, pieniądze. Pracujesz.
Tak jak co dnia, tak jak co dnia. Nie różni się dzień od dnia niczym.
A jak tam Twój dzisiaj dzień tym pod względem zarobkowym?
No jakoś w miarę tak.
Jakoś w miarę.
Dopiero jest początek dnia. Patrzę, czy środa...
Pogoda.
Nie, środa też jest normalna. Nie wiem, tak, nie wiem czy poniedziałek, bo tu piszę, ale nie wiem, ale podejrzewam, że chyba było też zamk- otwarte było.
Tutaj? No u nas jest długi weekend, nie?
Ale nie wiem, będę musiał się dowiedzieć.
O, od, od wczoraj można powiedzieć.
No. Tutaj w ogóle jest dużo świąt, zobacz, tutaj Dzień Matki jest wszystko pozamykane.
No.
A w Polsce normalny to jest dzień, tak?
Tak. I w Polsce też zrobili to, bo kiedyś było w niedzielę były markety otwarte, te wszystkie duże, teraz już pozamykali, nie?
Mhm, mhm.
Tak jak tutaj właśnie.
Tu też wszystko pozamykane.
Tak, tak. To...
Tu tylko duże markety w niedzielę są otwarte na stacjach dużych.
Okej. No takie, takie...
Na dużych, na, każ na każdej stacji, na każdej stacji dużej, Hauptbahnhof, Ostbahnhof, jest na przykład Penny albo Rewe, nie? W środku i, i to jest otwarte, to tylko to, nie?
Mhm, no to u nas taki Carrefour Express. Express. Tak, tak, tak.
Tak samo jak na Zoo Ulrich, nie?
No dokładnie.
Są tylko otwarte, a tak wszystko pozamykane, nie? No. Dzień się zaczyna, pogoda się zaczyna robić, zaczęło padać, ale się zaczyna robić.
No rano było niefajnie. Miałem też niefajną drogę tutaj do ciebie, bo coś na autostradzie się stało i musiałem bokiem jechać i, i dużo czasu na to straciłem.
Hmm? Tak? No, to wiesz.
No ale koniec końcem dojechałem szczęśliwie, także wszystko jest dobrze. No, do, dużo było samochodów na autostradzie, dlatego po prostu może, może to gdzieś spowodowało to, że, że coś tam się wywaliło.
No, no. Mhm. Idzie Patryk.
O, Patryk idzie.
No i, i zaraz ten.
Przywitamy się z Patrykiem. Patryk fajnie wygląda w tym płaszczu, jak, jak, jak Matrix.
Nie?
<laughs>
<laughs> Tak, jak Matrix. <laughs> Weź go tam kręć.
Odwalił się.
Podkręć go.
No proszę, proszę, zobaczcie.
<laughs> Dobra. Jak Matrix.
No.
Tylko tej szabli mu brakuje.
<laughs> No ekstra. Cześć Patryk, witamy Ciebie. Patryk, mówię, że fajnie ten, się ubrałeś.
Zabierz jedne. Jedne zabierz. Chyba wiesz, co masz wziąć.
Wy- wyglądasz jak ten, jak z filmu Matrix.
No.
Płaszcz fajny, spodnie takie klasyczne, stylówka.
Dobra. Jedziemy.
Bardzo mi się podoba. Mi też. Dobra, Tomek. Odprowadzę jeszcze Patryka tutaj trochę, <laughs> bo naprawdę fajnie wygląda.
Jedziemy.
No i w końcu uśmiechnięty ten Patryk, bo on zawsze taki jest smutny.
No, taki wiesz.
Ale taki chyba ma charakter.
Tam ci powiem charakter. Nie, to nie chodzi o charakter. On jest, jak ci to powiedzieć? Ja kiedyś też taki byłem. On się nie odezwie do ni- on się nie odezwie do nikogo, wiesz.
A, być może to jest po prostu faza choroby.
Tak boi się, wstydzi się coś powiedzieć komuś, na przykład jak ktoś przyjdzie, a on na przykład robi pieniądze, a nie chciałby, żeby ta osoba była. To, to nie powie, wiesz o co chodzi? Bo wiesz, taki, taki jest ten.
No wiem.
Zawsze do mnie przychodzi, żebym szedł.
Aha, ty jesteś jego ambasadorem.
<laughs> I wiesz, to ja zawsze idę. Dobra, jedziemy się przejechać. Chyba że, chyba że dzisiejszy dzień byśmy zrobili spacerowy tutaj. Byśmy poszli na jarmark, zobaczyli. A jutro byśmy sobie od rana wyruszyli na zoo.
Dobra, to tak możemy zrobić to.
A, a chodzi o to, że po prostu jutro jest mniej ludzi będzie i lepiej będzie nam w środku, jak będziemy jechać, kręcić. Co ty o tym sądzisz?
Tomek, to jak tak zaplanowałeś, to, to możemy to zrobić.
A tutaj sobie będziemy szli spacerkiem.
No dobra, no to,
Spokojnie rozmawiali.
to życzę Tobie smacznego, tam sobie podjadaj.
No, dziękuję też. Pozdrawiam was, widzę serdecznie.
No widzowie czekają, czekają na, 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 na Ciebie. I, i czekają też na to, żeby, żeby coś zrobić w tym kierunku, Tomek.
Będzie dobrze, nie martwcie się.
I tutaj, i tutaj ja chciałbym, żebyś Ty po prostu, wiesz, stanął na wysokości zadania, bo wsparcie będziesz miał.
No, będzie, będziemy robić na pewno. Na pewno. Tak.
Tu chodzi bardziej po prostu o to, żebyś, żebyś się zawziął i... i...
No i właśnie na razie patrzę co do ciebie i jak to będzie, że naprawdę okej, no to będę ruszał, nie?
Okej. To co, idziemy powoli.
Idziemy pomału oczywiście.
No ja mam nadzieję, że to wszystko wyjdzie, tak jak sobie tutaj zaplanujemy.
Tak, ruszam, ruszam. Pomału będę ruszał.
Bo mówię, no szkoda, szkoda Tomka, szkoda tego, jak on się męczy. Wiadomo, no jest to długi czas i, i, i to nie jest takie proste, żeby po prostu zrobić to tak just like that.
No boję się tylko, boję się tego, jak będę, jak będzie wyglądała moja reakcja na przykład w mieszkaniu. Wiesz, o co chodzi?
No to, to jest, no właśnie, no to, to jest ciężka sprawa.
No właśnie, jak będę odczuwał, czy nie będzie mi, czy nie będę się szybko zaraz ten, wpadał w doła. Wiesz, o co chodzi?
No wiem, no.
Tutaj mam otoczenie, to jest całkiem inaczej. A tam będą cztery ściany.
No właśnie o tym, o tym też tak myślałem. Nie, nie, nie jestem w stanie sobie tego tak wyobrazić na sto procent.
Widzisz, widzisz, Jac-, Jacek jak przyjeżdżał, żeśmy kręcili, to spałem na przykład se na łbanie w ciepłym przez noc. Rano wstawałem, uwierz mi, że ja się bardzo źle czułem, nie? Czułem się strasznie, naprawdę. Nie wiem czemu, ale czułem się bardzo strasznie źle.
Osłabiony, zakręcony w ogóle, wiesz, taki,
No, no ja myślę, że tutaj e, powinieneś też się wzmocnić.
wiesz.
E, przywiozłem ci ten NutriDrink, to jest e, stosowane właśnie dla ludzi, którzy e, nie mogą jeść.
Mhm. Ja to piłem też tutaj.
I to jest, to jest fajne, bo to tak jakbyś sobie e, pełnowartościowy obiad zjadł. E, także myślę, że dla ciebie to będzie dobra sprawa, bo, bo gdzieś tam nawet jakiś e, z widzów napisał, że gdzieś tam widział na twoich e, wynikach, że masz anemię.
Mhm. Anemia? Nie wiem.
No, ja też nie wiem, gdzieś tam taki był komentarz po prostu gdzieś tam poleciał. Eee, skąd miał takie informacje, to, to, to nie mam pojęcia.
Ale? Ale anemia to mi się wydaje, że jesteś przybity, przymulony, tak?
Nie, po prostu nieodżywiony.
Aha.
Na takiej zasadzie.
Nie, może myśli z tego względu, że wiesz, że, bio, że biorę to, co biorę, a po tym nie można jeść.
Depresja to jest takie, wiesz, przy, przygnębienie.
Absolutnie można.
No widzimy, no.
Faktycznie nie chce się jeść, nie ciągnie, czy nie masz tego, że czujesz głód, ale ja jem. Ja za dni bardzo mało jem, dlatego że siedzę i mało jem, ale jem wieczorem zawsze, nie? Na koniec. <clears throat> I wiesz. Ale będę chciał zrobić ten, bo pomału będę już wracał, będę chciał to, co mam w planach i będę chciał sobie ustawić ten, tak samo jedzenie, nie? Trzy razy, trzy posiłki dziennie sobie będę robił i w tym samym czasie, żeby, wiesz, żołądek, bo jest coś takiego u mnie, że na przykład wieczorem jak jem, jest, uwierz mi, że jestem w stanie zjeść na raz cały bochenek chleba, wypić cały litr mleka, całą paczkę płatek cornflakesów zjeść i do tego konserwę całą.
No tak, odżywianie jest bardzo ważne też, bo, bo, bo musisz do organizmu dostarczyć energii. A to mówiłeś ostatnio o tym, tak.
Na raz to jestem w stanie zjeść, ale i naprawdę jem, bo nie czuję, że jestem najedzony, ale później żołądek boli, bo żołądek jest skurczony, a później go rozpychasz, wiesz, o co chodzi?
Nie, no za dużo tak, w takiej sytuacji za dużo nie ma co się napchać, bo, bo to odwrotnie może zadziałać.
Dlatego, dlatego chcę sobie uregulować trzy T, nie? trzy T. A powiem ci trochę, że trochę mniej biorę i odczuwam, odczuwam, bardzo odczuwam te większe bóle. Całkiem, ina- całkiem inaczej zaczę- zacząłem, można powiedzieć, organizm całkiem inaczej zaczął funkcjonować, jak funkcjonował. Bardziej czuję zimno, jakieś te nadchodzące, wiesz, tak grypa by miała być, wiesz, o co chodzi?
Tak.
Co ja tego, żem nie odczuwał, tego nie miałem. A teraz tak właśnie to odczuwam i to jest właśnie to, nie? Druga rzecz jest taka, najgorszy denerw, męczy mnie to lokum jakieś, to mnie najbardziej męczy, bo ja ci powiem, jak ja bym chciał z tego zejść, to naprawdę, ale Bez kąta, gdzie mogę do niego iść, nie ma takiej opcji. Dlatego, że nie ujadę na dworze będąc. Latem tak, będąc zimna samego. Rozumiesz?
No rozumiem. Czyli w pierwszej kolejności, no to, to trzeba było jakieś lokum.
Bo to jak teraz, tak jak teraz, ja ci powiem, że ja nie czuję zimna. Ale przychodzi ten moment, gdzie już pomału puszcza i zaczyna się, zaczynam czuć, nie?
Nawet jak jest ciepło?
Tak. Dokładnie.
Czyli musisz mieć podwyższoną temperaturę.
Nieraz, lat, nieraz latem jest tak, że jest prawie trzydzieści stopni na, na plusie, a mi jest tak zimno, że masakra, nie?
Tomek, może chodźmy tak tutaj, ja będę z tej strony, bo ja odbijam się w tych szybach i później jest problem.
Mhm.
A ja na razie nie chcę.
No, no. I wiesz. I myślę, pomału będę chciał z tym ten. Powiem ci, że myślałem nad tym i wiem stoprocentowo, że nie zostawię tego całkowicie. To już ze mną zostanie. Wiem o tym doskonale sam. Dlatego, że wiem, jak mój org-, co mój organizm wyprawia, jak tego brak, jak tego nie ma chwilowo. To raz, a <clears throat> mimo to do takiego stopnia dojdę, gdzie mi to nie będzie przeszkadzało i mi to kolidowało z czym innym, że będę mógł normalnie coś iść nawet do pracy, robić to, rozumiesz?
A co byś chciał robić?
Słuchaj, powiem ci coś takiego.
O jakiej pracy myślisz?
Nie wiem właśnie, ja do każdej pracy mogę i żadnej pracy się nie boję. Robiłem w ciężkich, no tak myśl, no tak jak, tak jak ja, tak jak ja ci powiem, tak jak ja i moje te, no dozorca to była fajna sprawa, tak jak na mnie, to raz, ale wątpię, żeby to się udało, bo karalność, nie wiem.
Ale tak bardziej fizycznie, czy po prostu gdzieś, gdzieś, gdzieś? Może, może gdzieś nawet na jakiegoś dozorcę bardziej.
A dwa, jak już to jakaś budowa. <clears throat> Trzecia sprawa jest taka, bardzo długo nie pracowałem i wiesz jak to jest.
No właśnie. No to, to może być duży problem.
Dlatego początki mojej pracy by wyglądały, wiesz, spokojnie, nie? <clears throat> Ale na pewno dałbym radę. Wiem, że dałbym radę.
No myślę, że dla ciebie to by była taka najlepsza praca gdzieś na jakimś może parkingu, jakiś, jakiś po prostu stróż.
No ja wiem, o co chodzi, tak, pilnować coś tam, nie?
Tak, pilnować coś dokładnie.
Wiesz.
Bo raczej na budowę to chyba na razie to byś się nie nadawał. Nie wiem, nie wiem jak u ciebie fizycznie, czy, czy to byś po prostu...
No nie jest dobrze, no nie jest dobrze, no wiadomo, nie jest dobrze fizycznie.
No właśnie.
Sam powiedz, tyle czternaście lat, no.
No właśnie, to jest du- dużo czasu, nie? Dużo czasu.
To jest czternaście lat, czternaście lat cały czas, wiesz. I tak dobrze, że ta noga mi pozwala chodzić bardziej, mimo to, że boli. Bo tak to by się mięśnie jeszcze bardziej zaczęły zastawać, jakbym siedział. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Widzisz, tak jak każdy do mnie mówi, boli cię ta noga, a ty chodzisz.
No właśnie.
No chodzę, no zastaną się.
No chyba, chyba, chyba lepiej nawet, nie?
I wiesz, zastaną się i będzie gorzej.
Jeżeli chodzisz, bo...
I wiesz, to jest właśnie to. Dlatego mówię, też się boję. Też się boję, też ten. No z nogą
Tomek, a ty pasemka sobie robiłeś? Bo ty masz takie włosy, jakbyś pasemka sobie robił.
kiedyś farbowałem i, i widzisz takie, widzisz, no widzisz?
I to tak ci zostało do dzisiaj? No.
I obcięte już były na łyso.
No właśnie, no to, to tak jakbyś sobie zrobił pasemka wyglądasz.
I widzisz co ten? Robimy interes.
Jaki interes chcesz zrobić?
Ja daję pięć euro, ty dajesz pięć euro i kupuję maszynkę do włosów i idziemy się obetnę. Co ty na to?
No, <laughs> no słuchaj, no jeżeli, jeżeli tak, no to, to ja nie mam, nie mam nic, nic przeciwko temu.
<laughs> A co? <laughs> I wie, chodź. A będę się obcinał dlatego, że mnie ten już z przodu włosy denerwują, spadają mi na oczy, wiesz? A to jest źle, bo wzrok zaraz ten jeszcze gorzej się robi, nie? I wiesz.
No myślę, że wzrok to też już od wieku, nie?
Z nogą tak samo, widzisz.
Wiek też już swoje robi.
Miałem nogę przez ponad tydzień czasu teraz w bardzo złym stanie, ale doprowadziłem ją do dobrego stanu. Nie wiedziałem nawet, że, że normalnie ciało się samo regeneruje, samo się robi.
No ciało jest tak skonstruowane.
Ale robi się, gdzie jest ciało martwe już, gdzie możesz zerwać, a one się zrobi, że normalnie będzie czerwone, tak jak normalne, normalna ta.
Czyli żywe komórki.
Tak. No mi tak się zrobił mięsień na palcu. Był zgnity, żem, żem zrywał.
No to, to, to naprawdę...
Zrywałem. Ale stwierdziłem później, że źle robię, dlatego że jak zrywam, to za każdym razem, kiedy zrywam, to idę coraz niżej. Tak? Coraz większa dziura się robi.
Mhm.
I się zdenerwowałem, dwa dni pod rząd zacząłem smarować, bandażem owijałem, nie patrzyłem na nogę. Mówię, albo co będzie, to będzie, albo wstanę, albo już nie wstanę.
No nie no, Tomek, tak nie może być.
No i powiem ci, normalnie się wszystko zregenerowało. I teraz tylko wyczyszczone. I ten, no nic nie mogę zrobić z tym, widzisz, do szpitala nie chcą mnie przyjąć, ani to. Nie wiem sam.
Powiem ci tak szczerze, że prawą nogę żem przeznaczył na stratę, nie?
Nie no, Tomek, tak nie możesz myśleć i trzeba zrobić wszystko, żeby, żeby jednak uratować tą nogę twoją. No bo
Wiesz, dużo mam, dużo mam na głowie też, dużo mnie hamuje wszystko, dlatego mnie hamuje, bo na przykład teraz zobacz, chcę rzucić to, ale w głowie mam, no będę na ulicy, nigdzie nie pójdę, nic nie, nie będę robił, nie będę pracował, to co mi po, to co mi to da, że ja to rzucę? Tylko będę się nudził i denerwował i nic więcej, bo zimno, bo to. I widzisz, już to mnie na przykład hamuje. Dlatego stwierdziłem sobie, że zaczynam od drugiej strony. Najpierw zaczynam, potrzebuję i muszę sobie załatwić jakiś lokum, coś, gdzie mo- będę mógł być, że wtedy wiem, że tylko mi chodzi na wieczór. Cały dzień mogę być na dworze, ale na wieczór, nie misję. Tam nigdy nie pójdę. I po prostu sobie iść wieczorem, położyć się, wstać rano. Nie oczywiście, że musisz wstać o siódmej czy ten, tylko wstać sobie jak, jak się wyśpisz na spokojnie i wtedy ten, wiesz.
rozmawiałem, Tomek, pytałem ludzi i jest duży problem, jeżeli chodzi w Berlinie o, o, o lokum.
Tak, ja wiem o tym, tak. Słuchaj, ja ci powiem coś takiego.
Trzeba, trzeba pracować przede wszystkim.
Mam, mam tutaj taką jedną znajomą, ona mi oferuje pokój, nie? Ale to bym musiał naprawdę się dogadać z nią i czy to jest naprawdę, czy to jest stuprocentowe, to raz, a dwa, czy nie będzie, wiesz, przylatowania pomóż, bo ona też bierze, wiesz o co chodzi? I wiesz, czy nie będzie rano przylatywania Tomek, weź mi pomóż, a później awantury, o to ja ci dałam gdzie spać, a ty ten, wiesz, dlatego powiedziałem, że, dlatego powiedziałem, że jak chcę ten lokum udostępnić, to ja nie chcę go za darmo, ja chcę, niech ona mi powie, dziennie mam jej zapłacić, czy raz w tygodniu, czy raz w miesiącu, najlepiej mi by pasowało albo dziennie, albo raz w tygodniu, nie?
Mhm. No tak, no tak. To z deszczu po, pod rynnę.
No i no oczywiście też nie Bóg wie jaką sumę, tak? Bo wiesz, ja sobie siądę na kubku i sobie zrobię te dziesięć euro bodajmy, tak? Żeby za te lokum dać. A druga rzecz, ja w tym lokum nie będę przebywał jak od godziny dwudziestej wieczorem do godziny maksymalnie dziesiątej rano.
Czyli po prostu tylko sypialnia.
Tak, tylko spać, o to chodzi.